Najświętsza Maria Panna po dokonaniu ziemskiego żywota zasnęła i z ciałem i duszą została wzięta do chwały nieba. Jako pierwsza z ludzi dostąpiła pełni łaski odkupienia. Wiara w to była zawsze żywa i obecna w Kościele. Potwierdził ją papież Pius dwunasty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku.
Przygotowując się do ukoronowania Maryi na królową naszych serc, przeżywać będziemy jej pogrzeb, który w tradycji Kościoła nazywa się zaśnięciem. Po wielu latach powracamy do zwyczaju inscenizowania ostatniej sceny z życia Maryi, by jeszcze głębiej zakorzeniła się w nas miłość do tej Matki, która w szczególny sposób została wybrana przez Boga, aby uczestniczyć w zbawczej misji Jezusa od Jego narodzin w Betlejem aż po krwawą Golgotę.
Ślązacy tego dnia bardzo lubili śpiewać pieśni o wniebowzięciu Najświętszej Marii Panny. O Maryjo, czemu biegniesz w niebo, z jaką spieszysz do Boga potrzebą, lub już Maryja w niebo wzięta. Lubili się też rozczytywać w starych opowieściach, legendach, historiach. Przykładem takiej książki, takiej lektury Ślązaków może być książka moich pradziadków zatytułowana Świąteczne obrazki Kościoła Rzymskokatolickiego. Z tej księgi dowiadujemy się legendy, że Maryja żyła jeszcze na ziemi po wniebowstąpieniu Pana Jezusa przez dwadzieścia trzy lata.
W czterdziestym piątym roku naszej ery, kiedy rozpoczęły się prześladowania chrześcijan w Jerozolimie, razem ze świętym Janem wyruszyła do Efezu. W tym czasie apostołowie rozchodzili się po różnych krajach, żeby całemu światu głosić dobrą nowinę o Chrystusie. Przed dokonaniem ziemskiego żywota Maryja powróciła do Jerozolimy. Podobno ukazał jej się anioł, który jej powiedział dokładną godzinę i datę jej zaśnięcia, bo Maryja nie umarła. My wierzymy, że Maryja zasnęła. Ostatnie chwile swojego ziemskiego życia spędziła w wieczerniku, czyli w miejscu, gdzie Pan Jezus ustanowił Eucharystię. Kiedy kończyła żywot ziemski, obecni przy niej byli prawie wszyscy apostołowie. Jedynie tylko święty Tomasz był nieobecny. Przyszedł trzy dni później. Jednak kiedy dowiedział się, że Maryja jest w grobie, zapragnął zobaczyć jeszcze jej piękne oblicze. Otwarto grobowiec, ale zastano go pusty. Pozostały po Maryi tylko płótna, prześcieradło, całun. Unosił się z jej grobu przepiękny zapach kwiatów, które tam się znajdowały. Apostołowie spojrzeli w górę i zobaczyli, jak Maryja jest unoszona z ciałem i duszą przez aniołów do nieba. Z tego też, z tej, te, z tej legendy też wziął, wziął się zwyczaj nazywania tego święta Matki Boskiej Zielnej. Jest to nazwa polska i popularna na Śląsku.
Mogę jedynie tutaj dodać, że w języku czeskim czy, czy w, w, w tradycji czeskiej to święto nazywa się Matką Bożą Korzenną. Natomiast w języku czy w, w tradycji niemieckiej Matką Boską Żytnią. Jednak na Śląsku zachowała się nazwa polska, że jest to święto Matki Boskiej Zielnej. No i trzeba przyznać, że pobożność maryjna ocaliła polskość Śląska.
Na trzy dni przed śmiercią, zgodnie z tradycją, nieopodal Góry Oliwnej ukazał się jej archanioł Gabriel, oznajmiając, że nadszedł czas jej odejścia ze świata. Przygotowawszy się i oznajmiwszy swą wolę, by pochowano ją pomiędzy mogiłami rodziców i świętego Józefa, Bogurodzica cicho oddała duszę Bogu. U łoża jej nagle zajaśniała światłość i Chrystus w otoczeniu aniołów i świętych przyjął jej duszę. Rozproszeni po odległych miastach i krajach apostołowie, prowadzeni mocą Bożą, stawili się w Jerozolimie. Nie było jednak wśród nich Tomasza. Po przygotowaniu ciała do pogrzebu, wedle żydowskiego nakazu, ze śpiewem żałobnych hymnów, apostołowie podnieśli na swe ramiona trumnę i na czele uroczystej procesji skierowa- skierowali się do groty, gdzie spocząć miało ciało Bogurodzicy. Jej ciało złożone zostało w grobie i założone kamieniem. Gdy po trzech dniach powrócił apostoł Tomasz i chciał ujrzeć Matkę Bożą, po odsunięciu kamienia ciała jej nie znaleziono. Dla wszystkich stało się więc jasne, że na podobieństwo Chrystusa Maria Panna zmartwychwstała. Wieczorem tegoż dnia wierni ujrzeli ją w przestworzach nieba, w chwale i w otoczeniu aniołów.
Uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. A osiem dni po tym wydarzeniu kalendarz liturgiczny Kościoła Rzymskiego przewiduje wspomnienie Matki Bożej Królowej. Dlaczego Królowej? Bo stoi u tronu Króla, Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Ona jest obecna przy Chrystusie, dlatego jest Królową. Ale jest Królową w niebie przy Jego tronie dlatego, że była obecna przy tym wydarzeniu, gdy Jego królowanie było ogłaszane. Gdy była obecna, gdyż była obecna przy Jego tronie, nad którym wisiał napis: Oto Król, oto Król Żydowski. Gdyż Maryja była obecna przy krzyżu, była obecna pod krzyżem. I to pierwsza obecność Maryi, dla której jest ona królową.
Gwiazdo przewodnia, służebnico Pańska, módl się za nami. Znaku nadziei, mieszkanie mądrości, módl się za nami.
Rozpoczęliśmy obrzęd przygotowania Matki Bożej do jej pogrzebu. Jej ciało zostanie obmyte, namaszczone olejami z Ziemi Świętej, następnie ubrane w szaty pogrzebowe, aż wreszcie przyozdobione kwiatami oraz okadzone przez kapłana.
Maryja jest także królową nam. Króluje w narodzie, króluje w naszym społeczeństwie, króluje w naszych rodzinach. Dlaczego? Dawniej, gdy ci ziemscy królowie wyruszali na wojny, to wraz z nimi wyruszały ich królowe. Nie prowadziły wojen, nie zabijały, ale opiekowały się rannymi. Nieraz same własnymi rękoma opatrywały rannych, pielęgnowały ich. I właśnie Maryja jest królową poprzez także tą drugą obecność. Obecność przy nas w trudnych chwilach naszego życia. Gdy my, wierni słudzy Chrystusa Króla, toczymy bój z naszymi chorobami, z naszymi cierpieniami, Królowa Matka jest przy nas obecna. I tak jak te ziemskie królowe na polach bitew, tak i ona opatruje nasze rany i po prostu przy nas jest. I ta obecność jest cenna, ta obecność jest najcenniejsza.
Ale skoro Maryja jest obecna przy nas, jest obecna przy Chrystusie, to ta jej obecność wzywa nas do naszej obecności, abyśmy i my byli obecni. Byli obecni przy niej i przy jej Synu. I gdy modlimy się, aby Polska, aby naród był wierny Chrystusowi, aby był wierny swojej królowej, to nie znaczy to nic innego, jak tylko to, by naród trwał przy królowej, która trwa przy królu, przy Jezusie Chrystusie. A trwać przy Jezusie Chrystusie to znaczy żyć konstytucją Jego Królestwa, a tą konstytucją jest Jego święta Ewangelia. Jeżeli modlimy się, aby nasz kraj był wierny Chrystusowi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
jeżeli ja modlę się, aby nasz kraj, nasz naród był wierny Chrystusowi i Jego Królowej, to nie modlę się, abyś był Ty wierny, aby On był wierny, aby ona była wierna, aby oni tam w Warszawie byli wierni. Nie, to się modlę, bym ja był wierny. Bo jeśli ja będę wierny, to trwam przy Maryi. To moja modlitwa się spełnia. To ja muszę żyć Ewangelią, to ja się muszę nawrócić, to ja muszę trwać przy Królowej. Taki jest sens naszej modlitwy o to, by Maryja była Królową, bo ona jest obecna i wzywa nas do naszej obecności.
W Jerozolimie u grobu Jezusa gromadzą się pielgrzymi, którzy pragną wyrazić swoją wiarę w zmartwychwstanie. Patrząc na ten pusty grób, uświadamiamy sobie, że nadzieja, którą pokładamy w Bogu, ma swoje wypełnienie w Jego Synu. Grób Maryi to tylko miejsce symboliczne, ponieważ nigdzie na świecie nie znajdziemy doczesnych szczątków Matki Bożej. Przychodzimy tu jednak po to, by rozważyć, jak wielka jest dobroć Boga, który wziął do nieba z duszą i ciałem Najświętszą Dziewicę, ze względu na jej wierność aż do końca, obietnicy, jaką otrzymała w dniu zwiastowania. Uczestniczymy w pogrzebie Maryi, by do naszych serc przeniknęła siła do wiernego i wytrwałego podążania za Bogiem wszelkimi ścieżkami, jakie nam wyznaczy. Za chwilę pożegnamy, tak jak niegdyś apostołowie, tę, którą Bóg szczególnie umiłował i w szczególny sposób przeniósł z tego świata do Królestwa Niebieskiego.
Ad te clamamus, exulens filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum.
Uroczystość Matki Bożej Wniebowziętej dla każdego sanktuarium maryjnego jest szczególną okazją do wielkiej wdzięczności Bogu za wyniesienie Maryi do tak wielkiej godności. I stąd też nasze sanktuarium zawsze przeżywa tą uroczystość w sposób szczególny. Koronację obrazu Matki Bożej Piekarskiej koronami papieskimi Piusa jedenastego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. I stąd też w sposób szczególny chcemy Bogu podziękować za złożenie u jej stóp koron papieskich Ojca Świętego Franciszka, który pobłogosławił korony, które będą wotum. One nie będą złożone na skroni Jezusa ani Maryi, tylko będą wisieć pod obrazem jako wotum naszej wdzięczności i ekspiacji za wszelkie zło i grzechy popełnione. Chcemy Bogu podziękować za ten znak wielkiego uszanowania Matki Bożej, ale i zarazem wielkiego uznania dla jej obecności tu w naszym sanktuarium, która ta obecność trwa od wieków.
Uroczystości związane z wniebowzięciem Najświętszej Marii Panny w sanktuariach maryjnych często są związane z różnymi obchodami. Poprzedza tę uroczystość obrzęd zaśnięcia i pogrzebu Matki Bożej. Wróciliśmy w naszej tradycji do tego wszystkiego, co zostawiło nam poprzednie pokolenie, czy pokolenia wręcz, bowiem oni wtedy więcej jakiegoś czasu poświęcali dla modlitwy i dla jakiegoś wewnętrznego zbliżenia się do Maryi, rozważając ostatnie dni jej życia. Stąd też korzystaliśmy i z modlitw, i z różnych przekazów i reaktywowaliśmy po prostu te obchody związane w sposób taki bardziej uroczysty, możemy powiedzieć inscenizacyjny, z wniebowzięciem Najświętszej Marii Panny w jej po prostu Wigilię.
Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko wzajemnego przebaczenia, módl się za nami.
Wiwat Jezu! My, rycerze Kolumba, dzisiaj przyszli, żeby uczcić ten jubileusz, ta koronacja obrazu naszej Matki Sprawiedliwości i Miłości Społecznej. Wrócamy tam do tamtych czasów, kiedy to Ojciec Święty Pius jedenasty kazał księdzu Augustowi Hlondowi, aby koronował obraz Matki Boskiej Piekarskiej. I to było wtedy okropiczna uroczystość. Zjechali się z całego Śląska Ślązoki, i te z polskiej strony, i te z niemieckiej strony, bo wiemy, że wtedy już Śląsk był podzielony. Ale wtedy w dwudziestym piątym roku tu na koronacji byli wszystkie zajść do kupy Ślązoku, co by pokazać, że Piekary to tak jak wtedy Góra Świętej Anny, jak Jasna Góra, żeby też była uczczona Matko Bosko tutaj Piekarsko. I od tego czasu się już zaczął. Potem już wiemy, że przyszły pielgrzymki stanowe po wojnie i zaś dzisiaj wracamy do tego, tego koronacji, tego obrazu, tego fajnego jubileuszu. My, rycerze Kolumba, chcemy od serca tutaj dzisiaj uczcić ta uroczystość. Wiwat Jezu!
Matko wierzących, mieszkających w naszej małej ojczyźnie, zawierzamy Twojej opiece ciężko pracujących w kopalniach, fabrykach i na roli. Ustrzeż ich od wypadków, daj szczęśliwe powroty do domów, pokieruj twórczą myślą, wyproś łaskę godnego życia w małej ojczyźnie. Razem z Tobą, Maryjo, idziemy wciąż w pielgrzymce wiary na ostateczne spotkanie z Synem przychodzącym na obłokach niebieskich. Razem z Tobą oczekujemy nowej ziemi i nowego nieba. Maryjo, wiemy, że trzeba nam przejść bramy śmierci, ale, na, ale w najciemniejszej godzinie życia Ty będziesz z nami. Ujmiesz nas za rękę i pomożesz przekroczyć próg nadziei. Wyproś nam, Matko, spotkanie uwielbionego Pana, abyśmy przez Niego i w Nim mogli oglądać oblicze Ojca. Módl się za nami, Matko, Pani Piekarska, abyśmy się stali godnymi spełnienia obietnicy Chrystusowej. Gdzie będzie Pan, tam i Jego słudzy. Wniebowzięta Maryjo, prowadź nas i wprowadź nas do nieba. Amen.
Ksiądz arcybiskup dokonał aktu zawierzenia Matce Bożej Piekarskiej. W darze ekspiacyjno-dziękczynnym złoży teraz przed cudownym obrazem korony pobłogosławione przez Ojca Świętego Franciszka.